Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Nazywam się Przemysław Goranin, jestem absolwentem administracji, pedagogiki, szkoleniowcem, nauczycielem przedmiotów prawnych, konsultantem kariery i pedagogiem. Dzisiaj chcę powiedzieć po raz kolejny o negatywnych zachowaniach uczniów i rodziców uczniów w stosunku do nauczycieli. Jaka ochrona należy się nauczycielom przed niepożądanym, niewłaściwym, negatywnym zachowaniem uczniów i rodziców. Zaznaczam, że patrzę na to w pełni obiektywnie i zdaję sobie sprawę, że nieraz winę ponosi druga strona, że zdarzają się nauczyciele, u których są negatywne, a czasami patologiczne zachowania, a w przeszłości było to coraz częstsze. Dzisiaj właśnie nauczyciel jest przedmiotem, uczeń podmiotem. Natomiast w przeszłości była druga skrajność, bo nauczyciel był wyłącznie podmiotem, a ucznia traktowano przedmiotowo. Wszelkie skrajności są złe i wszelkie uogólnienia, takie generalizowanie, że winna jest zawsze jedna albo winna jest zawsze druga strona, są, mówiąc łagodnie, śmieszne i niewłaściwe. Niebawem nagram kolejny podcast, będzie kolejne nagranie na temat właśnie zachowań przemocowych nauczycieli w stosunku do uczniów. A teraz powiemy sobie dokładnie, wracając już do tematu. Kiedy przedmiotem agresji bywają osoby dorosłe, nawet nie tylko nauczyciele, pracownicy, czyli pracownicy sekretariatu, dyrekcja, także może to być konserwator albo pan woźny, pani woźna, bo uczniowie lubią uprzykrzać też takim osobom życie. I tutaj agresywność może przejawiać się w przypadku nauczyciela. Na przykład w zakłócaniu lekcji, kiedy nauczyciel prowadzi lekcję, uczeń ewidentnie przeszkadza, stara się to zakłócać. Na przykład w przedrzeźnianiu sposobu mówienia, prowadzenia zajęć, zakłócaniu, zachowaniach po prostu świadczących nie tylko o braku kultury, ale także o ewidentnym chamstwie. Albo bojkotowanie decyzji nauczyciela. Nauczyciel chce przeprowadzić kartkówkę, klasówkę, uczeń lub uczniowie się sprzeciwiają i czasami prowodyr znajduje popleczników i pojawiają się zachowania przemocowe w stosunku do nauczyciela. Powstała nawet na ten temat książka. Publikacji jest zresztą więcej.
Kiedy agresor bardzo bezpiecznie czuje się w obrębie takiej grupy uprzykrzającej życie nauczycielowi na przykład, czy pracownikom, on jest świadomy, że niektórym kolegom imponuje zachowanie, bo sprzeciwia się tutaj komuś, kto pełni pewną funkcję, a jeżeli już zacznie sprzeciwiać się dyrektorowi, uczniowie patrzą, no to jest gość. I powiedzmy sobie o innych objawach agresji, które są kierowane na nauczycieli, pracowników szkoły, a mianowicie niechęć do procesu edukacji, do nauki, czyli na przykład uczeń przychodzi nieprzygotowany, nie ma przyborów, nie ma zeszytów. Lekceważy nauczycieli, ma do nich lekceważący stosunek, arogancja, żeby nie powiedzieć chamstwo wobec nauczycieli i innych pracowników szkoły, czyli po prostu lekceważenie, a czasami także obrzucanie inwektywami, używanie wulgaryzmów, zachowania, czasami dochodzi do jakichś również aktów przemocy fizycznej. Agresywny opór wobec nauczyciela jest to tak zwany opór bierny. Zdarzają się właśnie przypadki przemocy fizycznej, są one odosobnione, ale są. Groźby wobec nauczycieli. I tu już mówimy o groźbach karalnych nawet. Groźba uszkodzenia ciała, pobicia, czasami zabicia. Jest to oczywiście ścigane przez cały system prawny i są na to artykuły, paragrafy. Co grozi za naruszenie godności osobistej nauczyciela albo tak zwanego pracownika niepedagogicznego, czyli pani z sekretariatu, pana woźnego, pani woźnej, konserwatora. Tutaj wymienimy sobie teraz listę takich naruszeń. Naruszenie nietykalności osobistej to się także zdarza, czyli popchnięcie, szarpanie się, dzieją się takie rzeczy. Już nie wspomnę o bardzo znanym przykładzie założenia śmietnika na głowę nauczyciela. I nie jest to usprawiedliwieniem, że nauczyciel sobie na to pozwolił, że wyczuli jego słabość. To są zachowania karygodne, które należy tutaj karać. Prowokacje pod adresem pracownika nauczyciela mogą to być prowokacje werbalne, czyli słowne, albo prowokacje w gestach, obraźliwe gesty, pokazywanie środkowego palca i tym podobne, czy przedrzeźnianie ruchów, mimiki nauczyciela. Nagrywanie na nośnikach elektronicznych pracowników lub nauczycieli bez ich wiedzy, zgody, fotografowanie ich, a jeszcze gorzej, bo to jest też naruszenie oczywiście i dóbr osobiste, jeżeli jest to jeszcze upublicznione w sieci z obraźliwym komentarzem. W tym momencie można sprawdzić IP takiego ucznia, można również sprawdzić jego zrzuty z ekranu. Policja i prokuratura mają tu pełne pole popisu.
Naruszenie prywatności nauczyciela i własności prywatnej, zaglądanie pod jego nieobecność do jego teczki, sprawdzanie rzeczy, portfela, na przykład kradzież telefonu i sprawdzanie wszelkich danych, które tam są. Pomówienie i oszczerstwa wobec nauczycieli i pracowników. Ja Państwu powiem akurat, że miałem taką sytuację, bo uczennica, i tutaj nie uogólniam, polscy uczniowie też są, ich zachowania też są karygodne, ale uczennica w szkole dla dorosłych narodowości ukraińskiej, no niestety sugerowała mi, że traktuje, że dyskryminuje uczniów, krzyczała między innymi, nie docierały do niej żadne argumenty. Napisałem taki elaborat, skargę na 7 stron, ale niestety dyrekcja tego nie rozpatrzyła. Powiedzmy sobie teraz, już oczywiście nie pracuję w tej placówce i powiem szczerze, nie zamierzam również pracować w placówkach dla dzieci i młodzieży, bo tam nauczyciel już jest całkowicie przedmiotem, żeby nie powiedzieć gorzej. Jaka jest procedura postępowania w przypadku stwierdzenia naruszenia godności nauczyciela, pracownika, ucznia? Jeżeli zachodzi takie uzasadnione podejrzenie, to nauczyciel, pracownik niepedagogiczny ma obowiązek, nawet nie tylko może, obowiązek zgłoszenia tego do dyrektora szkoły w przypadku nieobecności doszkolnego pedagoga lub wychowawcy klasy, której uczeń zakłóca spokój, zachowuje się karygodnie. Co dalej? W obecności pracowników, o których mówiliśmy, uczeń odbywa na przykład długą rozmowę, jest to rozmowa wstępna. Jeżeli istnieje podejrzenie, że działał pod wpływem jakichkolwiek środków psychoaktywnych, na przykład dopalaczy, alkoholu, marihuany i tym podobnych, albo amfetaminy, musi być poddany wstępnemu badaniu alkosensorem i narkotestem na obecność w alkoholu wydychanych w powietrzu narkotyków i moczu. W nagraniu drugim powiem jeszcze, jak wygląda dalej procedura postępowania wobec ucznia, który narusza godność nauczyciela. Zapraszam.